Proces naprawczy w komunikacji jest procesem podejmowania decyzji, wzięcia odpowiedzialności, procesem wdrożenia i to wszystko musi się dziać z poziomu poczucia bezpieczeństwa, czyli wtedy, kiedy ja się czuję ok, bezpiecznie, mogę ten proces zacząć. A kiedy ja się jeszcze czuję bezpiecznie? Wtedy, kiedy ktoś, kto mnie przeprowadza, bardzo dobrze mnie do tego przygotuje, czyli powie, jak ten proces będzie wyglądał, gdzie i kiedy będziemy się spotykać, że rozmowy będą poufne, że w każdej chwili mogę powiedzieć, co jest dla mnie nie okej, co jest dla mnie okej, że mm, tak naprawdę to, co przekazuję do drugiej strony, będzie się odbywało za pośrednictwem e, na przykład takiego mediatora czy lidera, ale lider ma swój zeszyt, długopis i zapisuje sobie to, co ma być przekazane na kartce papieru, a nie dodaje dodatkowych rzeczy. Czyli nie ma sytuacji, że mediator jest jak kurier, a lider w konflikcie jest jak kurier. Kurier informacji. Tam nie może być, no wiem, że to może być dla ciebie trudne i niekomfortowe, ale ci to powiem. Może jakoś przetrawisz nocą. No nie może być takich rzeczy. To musi być jeden do jeden, tak ubrane poprzez właściwe słowa, a to mieliśmy na części pierwszej, czyli tak ubrane w słowa, które nie będą wywoływać ani emocji mm, takich, można powiedzieć, pozytywnych, ani negatywnych, chociaż dla mnie nie ma pozytywnych, negatywnych emocji, ale tak, żeby je odróżnić choćby dla potrzeb szkolenia, czyli mm, powodujące gdzieś tam zamknięcie w tej mediacji czy, czy otworzenie się. I teraz zobaczcie, co tutaj się dzieje. Umiejętność podejmowania decyzji to jest albo decyzyjność, albo niezdecydowanie, czyli taka chwiejność, niepewność, wahanie. Słuchajcie, to doprowadza do tego, że wiele razy mediacja, czyli ten poziom taki szukania rozwiązań zatrzymuje się właśnie na poziomie braku decyzji. Pamiętajcie, żeby wtedy zapytać, jakie zasoby potrzebujesz, co potrzebujesz, żeby móc podjąć decyzję. Może jest to faktycznie czas, ale w ramach czasu, jeżeli potrzebuję tak czy inaczej jakichś zasobów do tego, żeby przetworzyć informację, to czas mi nie pomoże. Czas mnie tylko jeszcze bardziej rozłoży na łopatki, bo będę prokrastynację uprawiać, czyli będę odwlekać wszystko na później, na później, na później. I teraz zobaczcie, w momencie, kiedy my przychodzimy, prosimy o pewne rozwiązania, A nawet lider mówi później, to właśnie chodzi o to, że my idąc po te rozwiązania, przynośmy też te rozwiązania. Jeżeli oczywiście jest to po naszej stronie możliwe, bo czasami są to rozwiązania, które należą tylko do przełożonego, ale czasami są też wewnątrz nas. O co chodzi? Chodzi o to, żeby nie zawsze z poziomu lidera jest możliwość szukania takich rozwiązań. Stąd też to niezdecydowanie powoduje, że my będziemy niestety, ale się wycofywać, będziemy w różny sposób unikać rzeczy, które tak są nieuniknione, bo my musimy to rozwiązać. Tutaj nie ma czegoś takiego, co ja też słyszę od liderów, a myślałam, że to się jakoś ułoży. No jeszcze chwila i myślałam, że może dojdą do porozumienia, albo święta idą, może jakkolwiek na święta będzie to. Słuchajcie, nie ma takiej możliwości. Jeżeli coś weszło, no to nie wyjdzie samo. To jest tak, jak tak szukałam, taka drzazga, która wejdzie. No ona może sama wyjść. No, teoretycznie może i może wyjść, no ja nie wiem, no ale zwykle jednak nie wychodzi. Ona może wyjść jeszcze głębiej, może powodować różne zakażenia później, ponieważ tam jest obce ciało. To jest obce ciało, czyli konflikt jest takim obcym czymś, co powoduje, że ludzie przestają się słuchać, coraz bardziej się uwrażliwiają, no i niestety zaczyna być, <laughs> zaczyna nam palec czerwienić od drzazgi, a tutaj czerwienieje z emocji. I później wchodzę do zespołu i zespół mówi: matko kochana, my już ten pokój albo te osoby to omijamy łukiem. No to nie, przecież nie o to chodzi. Pamiętajcie, żeby to sobie sprawdzić. Może ja szukam decyzji, gdzie ja jej nie szukać nie powinnam, bo nie mam na to wpływu, bo to jest nie decyzja po mojej stronie. Jest to decyzja u osoby przełożonej, a może decyzja całego systemu. Natomiast przepatrzcie też coś, co jest ok, czyli tam, gdzie decyzje możecie podejmować i jak najbardziej potraficie je podejmować. Wtedy zobaczcie, co to za obszary, co do jakich tematów się to dzieje, jakie tam macie zasoby, skoro potraficie być decyzyjni. A następnie popatrzcie z perspektywy odpowiedzialności konsekwencji, I procesu wdrożenia. Czy może tu się boicie i dlatego nie podejmujecie? Ano, trzeba by było potem, <laughs> jak już zdecydujemy, to wdrożyć. I nasz mózg um, ma to wszystko w pakiecie i dlatego on się zatrzymuje, a my to przesuwamy. Czasami my nie chcemy podjąć pewnej decyzji, bo się po prostu boimy, że konsekwencją tego będzie coś, co nas dotyczy.
Dodaj nas do ulubionych na Facebooku, TikToku, Spotify i Instagramie.